piętnastego marca na basenie Perła w Nowinach po raz pierwszy w historii odbyły się rodzinne zawody pływackie. Była wspaniała rodzinna zabawa, a dla najlepszych dyplomy, puchary i drobne upominki. Skąd pomysł na organizację dzisiejszych zawodów?
E, Dosyć prosta sprawa tak naprawdę, ponieważ nas, nasz basen jest e, uważany za rodzinny e, obiekt, za takie miejsce, gdzie można spędzać czas, niekoniecznie umiejąc pływać, więc e, połączenie tej rekreacji, tej rozrywki z pływaniem, czyli dziecko, które nie do końca umie pływać, z rodzicem, który e, tą, mm, umie to robić lepiej, e, czyli takie miejsce aktywnego spędzania wolnego czasu na basenie rodzinnym, którym jest na pewno Perła.
Konkurencje polegały na wspólnym pływaniu rodziców z dziećmi czy dziadków z wnukami. Zawodnicy wystartowali w dwóch kategoriach wiekowych. I tak w kategorii od siedmiu do dziewięciu lat najlepszy okazał się siedmioletni Maciej Wiśniewski, który również był najmłodszym zawodnikiem rozgrywek. Maciej płynął w duecie ze swoim tatą Krzysztofem, który z kolei był najstarszym uczestnikiem zawodów. Co wam się najbardziej podoba na basenie w Nowinach?
Y, Pływanie.
Słuchaj, a powiedz, ty dzisiaj zająłeś pierwsze miejsce, jesteś najmłodszym zawodnikiem. Jak ci się dzisiaj pływało?
Dobrze.
A dlaczego lubisz pływać?
Bo wtedy mogę być y, albo piłkarzem ręcznym. Nie. Nie piłkarzem ręcznym. Tylko bokserem.
I chcesz te- trenować tutaj, tak?
Tak.
A często przyjeżdżasz tutaj na basen?
Tak. Przynajmniej w soboty ciągle.
W kategorii od dziesięciu do dwunastu lat najlepszy okazał się duet Aleksandra Kobryn i Artur Domagała. Skąd pomysł na wzięcie udziału w tych zawodach?
Pływacka rodzina z tradycjami. <laughs> Tutaj sekcja pływacka od chyba dwóch lat. Ja byłem kiedyś ratownikiem wodnym.
Warto pływać i brać udział w takich konkursach i dlaczego warto pływać?
Bo lubię pływać. Bardzo fajne są nagrody.
A co daje pływanie?
Mięśnie, można schudnąć, kondycję.
I zadowolenie z życia przede wszystkim. Każdy wysiłek fizyczny przecież to daje.
A jak Państwo oceniacie te zawody?
Dobrze. Naprawdę bardzo fajna atmosfera. Bardzo fajnie, że spędziliśmy czas.
Jak się okazało, w zawodach wystartowali prawdziwi profesjonaliści, a poziom umiejętności zawodników był mocno wyrównany. Niełatwo więc było wygrać, jednak nie to było najważniejsze. Jak zgodnie podkreślano, najważniejsza była dobra zabawa i możliwość rodzinnie spędzonego sobotniego popołudnia.
Panie wójcie, kolejny konkurs na basenie Perła w Nowinach. Czy warto organizować takie konkursy? Zachęcają one do pływania?
Jak pani zauważa, że na pewno warto, bo jest zainteresowanie, a przede wszystkim, że to jest pierwszy rodzinny turniej pływacki i on odbywa się w czterech kategoriach i możliwości są tu duże, że można płynąć ojciec z dzieckiem, wnucz, dziadek z wnuczkiem i czy babcia i tak dalej. Mamy tu przede wszystkim zainteresowanych starych bywalców basenu, na przykład z Kielc, z okolic. Myślę, że to cieszy, że kolejna dyscyplina powstała taka, która będzie przyciągał, przyciągała na basen, a basen wiemy, że już w tym roku obchodzi dwudziestolecie, także chcemy, żeby te kolejne atrakcje się tutaj jakieś pojawiały, no i żeby ten basen był dalej atrakcyjny, konkurencyjny dla innych, które powstają.
Na zakończenie puchary i drobne upominki dla najlepszych wręczył wójt gminy Sitkówka-Nowiny Stanisław Barycki wraz z dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury Perła Jackiem Kanią. Nagrody specjalne przyznano też dla najmłodszego i najstarszego zawodnika. Organizatorem pierwszych w historii rodzinnych zawodów pływackich był Gminny Ośrodek Kultury Perła w Nowinach.